Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Karta dnia 1 lipca 2024. Gwiazda numer 17. Jest to dzień spełnienia oczekiwań. Jest to dzień spełnienia życzeń. Są to nowe możliwości. Jest to uzdrawianie po traumatycznych doświadczeniach. Nadciąga nowa wiedza. Wiedz, że jesteś na właściwej drodze. Karta inspiracji, odrodzenia nadziei. Nie traćcie wiary, bądźcie jak te niegasnące iskry, nie bójcie się rozczarowań i wykorzystajcie potencjał tego dnia. Będą to nowe okazje do zarobku, ale też do pokazania swoich prawdziwych możliwości. Wspaniałego dnia, kochani. Zapraszam do przestrzeni Arbitrum.